Oddział baczność!
Decyzja numer osiemdziesiąt dwa łamane przez dwa tysiące trzynaście Pomorskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku z dnia dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Na podstawie artykułu trzydzieści jeden a ustęp jeden oraz artykułu trzynaście ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o Państwowej Straży Pożarnej z dniem dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące trzynastego roku odwołuję pana starszego brygadiera inżyniera Jerzego Rożka ze stanowiska komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie. Pan starszy brygadier Jerzy Rożek zwrócił się z raportem o zwolnienie ze służby Państwowej Straży Pożarnej do komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej.
Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie, starszy brygadier Rożek, melduje zdanie obowiązków służbowych komendanta powiatowego.
Panie brygadierze, młodszy brygadier Tomasz Klinkosz melduje objęcie obowiązków komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie.
Kiedy patrzę na wasze twarze, dostrzegam w nich nie tylko współpracowników, lecz kolegów, przyjaciół. Razem tworzyliśmy tę specyficzną formację, której na imię Straż Pożarna. Jej specyfika polega właśnie na tym, żeby być razem, w zespole, bo tylko wtedy można działać skutecznie.
Komendancie wojewódzki, panie starosto, szanowni państwo, ja się jeszcze nie mam czym chwalić, więc moja wypowiedź będzie bardzo krótka. Na wstępie chciałem podziękować panu komendantowi wojewódzkiemu i panu staroście za zaufanie, które mnie obdarzyli i zapewnić, że z swojej strony zrobię wszystko, aby tego zaufania nie zawieść.
Panie komendancie, za nami uroczyste pożegnanie. Proszę nam powiedzieć, jakie emocje towarzyszą tej uroczystości?
Oj, proszę, e, bardzo ciężkie wrażenie. No, ja jestem oczywiście zaskoczony właściwie i zadowolony, no, że takie, takie, tak tyle, tyle osób, tyle przyjaciół przyszło na, na moje pożegnanie z mundurem. E, oczywiście, no, prawie się łezka kręci wokół, a tak trochę, trochę przykro odchodzić, no ale decyzję trzeba było kiedyś podjąć, ja ją podjąłem. Tak jak komendant powiedział, kilka razy już tam, tam chciałem odchodzić, nie odchodzić, ale w końcu trzeba było podjąć. Podjąłem i jestem na emeryturze już w tej chwili wolny.
człowiek, mogę zdjąć mundur, także jest wszystko w porządku.
Ale ta przygoda ze strażą nie kończy się.
Oczywiście, że nie. Myślę, że w dalszym ciągu będę wśród kolegów. Myślę, że, że taką działkę sportową jeszcze będę jakoś prowadził w komendzie. Myślę, że w ochotniczym pożarnictwie jestem wiceprezesem zarządu powiatowego. Myślę, że będę działał. Także, że te sprawy pozostaną mi bliskie i, i na pewno będę działał.
Nie mogę nie zapytać o to, jakie plany teraz na emeryturze.
No, nie mam jakichś skonkretyzowanych planów, ale tak jak powiedziałem, nie będę siedział przed telewizorem w kapciach, a coś będę robił. Mam nadzieję, że, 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 że znajdę sobie jakieś, jakieś no, sprawy, które będą mnie pociągały i będę mógł realizować.
Wędkarstwo.
No, między innymi wędkarstwo. Teraz wybieram się na narty, chcę trochę odpocząć, bo ciężko mi prawdopodobnie się będzie przyzwyczaić do takiego innego rygoru. Do tej pory wiadomo, godzina w pół do siódmej trzeba było wstać, a w pół do ósmej w pracy, w służbie, godzina piętnasta trzydzieści i później w zasadzie w dyspozycji jakiejś ciągłej. Teraz to się zmieniło i zmieni. Już nie będzie tych telefonów nocnych i jakichś nocnych wstawań, ale myślę, że jakoś przeżyję ten czas.
Jakie będą najważniejsze zadania, które będzie chciał pan wykonać w Kościerzynie?
Najważniejsze zadania to najpierw wejść w te tryby normalnego funkcjonowania komendy, poznać ludzi, poznać, poznać powiat, poznać, poznać ochotnicze straże pożarne, spotkać się z, z, z władzami samorządowymi, z, z ludźmi, którzy, którzy koordynują funkcjonowanie tego pożarnictwa ochotniczego na terenie powiatu. To takie są główne elementy, bez których no, to funkcjonowanie nie może być dobre. Od tego chciałbym zacząć.
To nie jest pański pierwszy kontakt z Kościerzyną. Dzisiaj wspomniał pan, że cieszy się pan z powrotu na Kaszuby.
Tak, bardzo się cieszę z powrotu na Kaszuby. Przez dwadzieścia parę lat mieszkałem na Kaszubach, urodziłem się na Kaszubach, potem, potem przeniosłem się do, do Trójmiasta, a teraz z powrotem wracam na Kaszuby i, i pewnie zawodowo już się związałem z, z Kościerzyną, a za chwilę zwiążę się rodzinnie i, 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 i w sposób osobisty.
Jak będzie pan wspominał tę współpracę z komendantem Rożkiem? Jakim był on strażakiem?
Znaczy ciężko będzie wspominać, bo wydaje mi się, że jeszcze jako działacz Ochotniczej Straży Pożarnej no cały czas będzie miał z nami kontakt. No i będzie się dzielił tym doświadczeniem z młodszym komendantem, będzie go wspierał. A dzięki temu też będziemy mieli cały czas kontakt. Ja myślę, dlatego też łatwiej jakby to, to pożegnanie dzisiaj jakby tak znieść i, i jakby pogodzić się z tym.
Komendant jest bardzo zasłużonym strażakiem?
No tak, tak jak powiedziałem na przemówieniu, to czterdzieści trzy lata służby w służbie mundurowej. Myślę, ciężko było znaleźć drugiego tego człowieka w Polsce.
Najważniejsze osiągnięcia, może takie najbardziej spektakularne?
Znaczy każdy krok komendanta Rożka, który, który robił, no, no był zawsze wynik bardzo pozytywny. I czy to były działania ratownicze prowadzone tutaj na terenie powiatu, zawsze zminimalizował straty, ile można było uratować, tyle uratował. Ludziom jak trzeba było pomóc, to na pewno tą pomoc przyniósł w odpowiedniej porze. Czyli całe życie, cała służba tak naprawdę to, to pasmo sukcesów.